Siemano, z tej strony ero dwa siedem trzy i dzisiaj zagramy w Minecraft. Seria, na którą długo czekaliście. No nie tak długo, ale jednak czekaliście. Przyznajcie się. Dobra, żartuję, lecimy. Jesteśmy przy naszej Elinor, jej! Stół do enchantu jest gotowy, chociaż niepotrzebny. I lecimy na Frozen Peaka. Ta, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, pójdziemy sobie jeszcze do więzienia. Du, du, du. Bum, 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 bum. Lecimy na Frozen Peaka rozwalić tych typków. A poczekajcie, kupimy jeszcze sobie jakiś tego mieczyka se kupimy jakiego. O ile tutaj jest dziś. Do kowala chodźmy. Kowal załatwi sprawę, kurde, na luzie. Zazu! Nieważne. Zazu. Tak, to jest z tego, no. Król Lew mode. Kowal, co ty masz tam do zaoferowania? Pezaka bym chciał sobie kupić. Dzień dobry. E, o, fajnie, zaklęty ogień. No dobra, dawaj go. Lecimy. Nie ma, nie ma tego. O, mamy miksturę szybkości z poprzedniego odcinka. I jeśli go nie oglądaliście, no to bardzo polecam obejrzeć, bo, bo w poprzednim odcinku omawiałem tą mapę, może nie szczegółowo, ale omawiałem. I lecimy właśnie przez tą szpachkę do Frozen Peaka. I ciekawe, gdzie on tutaj jest. O, zwiedzimy jeszcze ten dom, który ma... Właśnie nie wiem. Ale, ale wygląda fajnie, no bo ma pistona tutaj. No to fajnie. O, jest! Kurde, no jak go może nie być? Kurde. Statek będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zwiedzimy ten domek. I chyba nawet więzienie. Nie, blok. Więzienie z- zostawimy na kolejny odcinek. Giń, giń. Oho. Ty no weź, no. Ej, bo ja nie dostanę szmaragdu za ciebie, no. Ja. No. Jezu. O, <gasps> jaki rudy dał diaksa. Co? <gasps> Ło! No nie moje szmaragdy! Kurde, bolek. Gdzie są te szmaragdy? Jest! Dobra, jesteśmy. O fuck. O nie! Dawaj na górę! Jolo, na górze jesteśmy. GEMSBOK. dwanaście H P. Co to jest za stworzenie?
Trochę jest zboczony, hehehe. Nieważne. Pezak. Super mieczyk. Nie no, jeszcze go nie testowałem, ale, ale on ma zaklęty ogień dwa. No to, no to może być dobry. W sumie za siedem y, tego szmaragdów. No to może być. I co my tutaj jeszcze możemy sobie zwiedzić? W następnym odcinku pójdziemy na Royal Arenę. Też. Tak. Tutaj jest choinka, taka ładna, fajna. I co w tym domku tutaj się znajduje? Nie wiadomo. Nie no, pewnie ten. No, ten typek. Knife. Dobra, idziemy. To jest takie bajorko symetryczne. Ty, w ogóle fajna nazwa. Knife. Hello Ero dwa siedem siedem trzy. Elo ziomalski. <clears throat> Podświetlane dynie. Cóż za dezigne. I... Kurde, no gdzie ja biegnę? Jakie lagi mózgu, ty, gdzie ja biegnę? Miałem iść, miałem iść zobaczyć ten dom. No bo tutaj jest piston i ogólnie jest taki duży. Nawet. Wow, wow, wow. Wow, co, co za, co za schody brzozowe, złote bloki. Tylko nie ma wła-, lol. Jakie fajne. Ty, e, tylko nie ma właściciela. Ty, ale piękny domek. Lol. I, e, jo. Ej, nie no. P-, piszcie w komentarzach, czy wam się on podoba. E, to jest... Aha, to, to, to otwiera, czy nie? Aha, patrzcie. Tutaj się zamyka, tutaj się otwiera. Sądzimy? Tutaj nie ma jednej drabinki. O kurde. Wow, jesteśmy w obrazach. Świat obrazów. Co za fajne emocje. I co tutaj może się znajdować? Pinokio na kółkach. Nie wiem. What? Co to? O, ma hodowlę piesków, tylko szkoda, że nie oświetloną. Jest niebieski, pomarańczowy i każdy y, jasnozielony i żółty. No ładny w miarę. Ale fajnie takie, taka tajna skrytka na pieski, nie? Nie, bo to jest skarb narodu, kurde. To są z, z, zwierzęta byfyfy. Y, no, i noc się robi. O, siema! Ale się często widzimy, ziomuś. Jeszcze sobie zwiedzimy ten domek. A, a ten to już jest taki trochę uboższy.
O lol. Nie no, dzięki. Mi to jest niepotrzebne, ale fajnie. Woohoo! Patrzcie, z- zbagowałem kompas. <laughs> Ale śmieszne. Idziemy spać. No. Tutaj macie update'y tych wszystkich modów, które mam. Pezak. O Jezu, typek, weź tak tam, ten, ten. Się nie... Nie strasz mnie, no. Idziemy zawalczyć z, łow z łowcą głów, no bo chcę trochę zarobić jednak. Mhm. Rybciski musimy sobie zjeść. Kurde. A nie, już myślałem, że, że się żarcie kończy. Hehehe. Pójdziemy zaatakować obóz kanibali. Tego łowcę dup. Znaczy, znaczy głów. No, chodź tu. No. Taki mocny jesteś, kurde? Te włócznie białe, kurde. Ciekawe, ciekawe co nimi robiłeś, ty. Nieważne. <laughs> Boże święty. Co za odcinek. Bez skojarzeń. <clears throat> Oho! Rzucili się, Boże. Jak oni wyglądają, lol. Palący się... <gasps> Elo! Elo, chłopaki! Off! Nie! On mnie spojzonował. O, już macie killa chyba. Jep. I jep. No kur... No jaraj się, no. Ała! A nie, bo trucizna nie zabija. O, ile dostaliśmy? jedenaście szmaragdów i kość. A nawet dwie. Hehe. O, owieca. No, to pójdziemy teraz zwiedzić jeszcze jedną rzecz. A mianowicie tamten ten blok, bo nie, no bo nie wiem, no, no bo ja w nim jeszcze nie byłem, przyznam się wam. Nie byłem w nim jeszcze, więc jestem ciekaw tak samo jak wy. Lecimy do, do naszej osady, w której się czujemy zawsze... Nie, to nie tu. Oluju. O, mamy czapkę z krowiej skóry. Heh, to fajniutko. Chociaż... O, jaką to ma wytrzymałość, ty. Okej. Ej, no trzynaście szmaragdów, nie jest źle. Se, se tam popatrzymy. Właśnie, pokaż co... Co ty sprzedajesz, no bo możesz mieć nawet ciekawskie rzeczy. Ech, wow. Wargowa ochronka. Ochrona... Ej, fajne! Wow, ale sztos. Hełm pokusy, worek. <laughs> Worek na... Ja. Co za nazwy? Nie, dobra, <laughs> nieważne. Eee. Ostra laska. Ożygany kolec. Największa reklama broni.
Będziemy ich zabijać ożyganym kolcem. Fajnie. Dawaj, dawaj. Lecimy do tego tam bloku. A tam jeszcze jest przed tym domek jeden. No to se tam pójdziemy. Ej, no to ładny ma design, ej. Wow. No patrzcie, jakie fajne. Lol. Heh. Tutaj jest domek hobbitów. Ej, no. No. No, no, no domek hobbitów, no proszę. Tam jest ten wieża Saurona. Musimy się bardziej uzbroić, żeby tam iść. No, zwykły domek. Nie no, spoko. O, to są nawet te e, e, baniaki z tym piwem hobbitów.